Biegi uliczne, Mateusz Goleniewski.
Szymon Bytniewski, witamy serdecznie, biegi uliczne.
No i nie pozostaje mi tutaj nic innego jak wstać. Pogratulować.
Ja mam brudne spodnie, kurczę, zapomniałem o tym.
Pogratulować.
Dzień dobry, dziękuję serdecznie. Szanowni
Medalista Mistrzostw Polski, pierwszy w historii, nikt ci tego już nie odbierze, pierwszy historyczny medalista Mistrzostw Polski zabaw biegowych, Mateusz Goleniewski, pięć kilometrów, Warszawa, Niepodległa Piątka. Czekam na relację.
M K L Toruń. Dziękuję serdecznie za te gratulacje, dziękuję za, za podziw, za, za tą zazdrość w oczach. Tak, zdarzyło się rzecz zaskakująca, bo przyznam, że dzięki wczorajszym przygotowaniu do odcinka odpaliłem sobie wyniki Niepodległej Piątki, w której brałem faktycznie udział. No i ku mojemu ogromnemu zdziwieniu <laughs> zobaczyłem na wynikach, że M K L Toruń zajął trzecie miejsce. Ja oczywiście jestem reprezentantem M K L-u Toruń, no i M K L Toruń, M K L zawsze w serduszku. No i M K L Toruń zajął trzecie miejsce, ja byłem trzecim zawodnikiem, który się kwalifikował. Ku mojemu ogromnemu zdziwieniu, bo przyznam, że wynik, który uzyskałem na mecie, nie predestynował mojego myślenia do tego, żeby myśleć w kategoriach medalu.
A czy byłeś usatysfakcjonowany z wyniku przez ciebie osiągniętego?
Odpowiadając całkiem na poważnie, zakładałem, że wynik z szesnaście z przodu będzie zadowalający, piętnaście z przodu będzie super, a siedemnaście to będzie katastrofa. No siedemnaście, szesnaście zero siedem dokładnie.
siedemnaście daleko, piętnaście nie tak daleko, więc siedem na dziesięć.
Ja w ogóle myślałem, ja w ogóle myślałem, że złamię te szesnaście. Nie, nie wiem, co się w mojej głowie wydarzyło, albo w nogach, bo przed ostatnią pętlą miałem około... Mm, te pętle miały trochę ponad kilometr, no i liczyłem, że sobie po, po prostu podzieliłem na pięć. No i na ostatnią pętlę wydawało mi się, że mam zapas, ale najprawdopodobniej to tempo, które mi się wydawało, a to tempo, które osiągałem, było znacznie inne.
Dobrze.
Powiem jedną rzecz.
Teraz pytanie. Szyb, szybko ci wejdę w słowo, przepraszam, bo to jest bardzo ważna kwestia.
Czy stypendia, czy szkolenie Pezla, czy obozy zagraniczne?
Nie.
Nie.
Czy byłeś jedynym zawodnikiem bez karbonów?
A dużo było zawodników z karbonami. Nie zwróciłem uwagi, bo...
Ja bym się pokusił o stwierdzenie, że jesteś mistrzem Polski w biegu na pięć kilometrów bez karbonu.
<laughs> Aż mi wypadł mikrofon. Faktem jest, że karbonu nie mam i konsekwentnie będę powtarzał, że go na razie nie kupuję, dopóki nie poprawię wyniku. Żeby odejść trochę od, od tematu mnie, bo mnie to deprymuje trochę, to, to faktem jest, że zawodnicy byli w karbonie.
Ja wiem, że cię deprymuję, dlatego go ciągnę.
<laughs> Szybko zmieniając temat, mam kilka tematów ciekawych, mam nadzieję, do poruszenia, czyli tak, pętla bardzo szybka. Po pierwsze, bo w ogóle chciałbym zacząć od tego, że ten bieg mi się bardzo, bardzo podobał.
Świetny jest.
Chciałbym powiedzieć dużo dobrego a propos... Jest kilka wad, jest kilka rzeczy, które mi się nie podobały, ale generalnie bieg bardzo ciekawy, zgromadził naprawdę gro zawodników na wysokim poziomie. Wiele osób poniżej, chyba dwadzieścia osób poniżej piętnastu minut. Szybka trasa. Straszono, że będzie wiało, w pewnym momencie nie wiało tak, jakby mogło wiać. Jedynie takie z rzeczy, start mógł być trochę szybciej, bo jak startowaliśmy, robiło się już ciemno, więc było też dużo chłodniej. No ale pewnie robiło to atmosferę, bo były i, i dymy, a znaczy takie dymy, <laughs> normalne dymy były, tak, więc te <laughs> zdjęcia
To trochę jak Fame na, na Fame M M A. Mateusz Goleniewski wywiad po biegu.
jakby wiedział o tym medalu, tak by było. Nikt mnie o wywiad nie prosi, ja sam się też nie prosiłem. W każdym razie mogło być trochę szybciej ta ostatnia seria, bo tych serii było dziesięć, więc to się rozciągnęło w ciągu dnia. No i ta seria ostatnia była bardzo liczna. Ona miała ponad setkę zawodników, więc jako że to tempo na początku było mocne, to przyznam, że ten początek był jak jedna wielka przebieżka, bo wszyscy ruszyli naprawdę niesamowitym tempem. Ja rozpocząłem pierwszy kilometr w trzy zero, trzy dziesięć, a byłem dosłownie, nie wiem, siedemdziesiąty, osiemdziesiąty, potem się trochę piąłem do góry, ale naprawdę to tempo lokomotywy było niesamowite, co z jednej strony niosło, no ale z drugiej strony zbierało żniwo, bo ja w drugiej części dystansu mijałem osoby, które schodziły, nie, nie mając już sił i rezygnowały z rywalizacji. Trasa szybka, pięć pętli wokół stadionu.
No właśnie, ja często wspominałem o tym, że tamta pętla wokół stadionu jest niesamowita. Potwierdzasz?
Potwierdzam, ale z drugiej strony też powiem, że zegarki kompletnie... Ja miałem trochę...
Szaleją tam. Mhm.
Tam w ogóle, ja pierwszy kilometr na zegarku miałem trzy trzydzieści pięć, teraz mam ósmą zero zero cały czas, <laughs> trzymamy się ósmej zero zero.
A teraz ile masz? No, dzisiaj taki żarcik nasz.
Mo- mocno jest dzisiaj, tak. A to jest dopiero początek, kolejne odcinki, no tylko i wyłącznie jeszcze lepszy. trzy trzydzieści pięć i już wtedy zdałem sobie sprawę, że okej, nie ma co patrzeć i rozmawiając z zawodnikami po biegu, wszyscy mówili, ja akurat miałem Suunto jeszcze wtedy, teraz się przesiadłem na Candy. Był Polar, były Garminy i wszyscy mówili to samo, że tam się zegarki nie odnajdują, ale przy pętli prawie że kilometrowej analiza z zegarem na, na mecie jest bardzo łatwa, więc to nie było problematyczne. Dużo osób do biegania na wysokim poziomie, tym powiedzmy polskim wysokim poziomie, tym moim wysokim poziomie, dużo wyższym niż mój, więc naprawdę impreza godna, godna polecenia.
Medale porozdawane. Ja taki jeszcze, a propos celów, to jeszcze moim celem, jak rozmawiałem z Mateuszem Kaczorem, który sięgnął po złoty medal, było to, żeby mnie nie zdublował i to się może wydawać śmieszne, ale jak Mateusz by pobiegł poniżej czternastu minut, ja w granicach siedemnastu, no to dubel byłby możliwy, więc nie było.
Czyli Mateusz by pobiegł super dobrze, ty byś pobiegł super do dupy, to wtedy mógłbyś dostać dubla.
I moglibyśmy mieć tak, że na ostatniej prostej jego biegu mielibyśmy wspólne zdjęcie. Ja po prostu jeszcze jedną pętlę.
Znaczy od razu mówię super do dupy, w, jeśli chodzi o Matiego, bo, bo teraz będzie, że deprecjonujemy ludzi, którzy biegają siedemnaście minut.
No mój. <laughs> No tak.
Nie, ja uważam, że
A nie, no w moim przypadku oczywiście, że tak, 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 tak. Ja trochę staram się rzeźbić w treningu, ale słabo mi to wychodzi, nieważne. Więc to, co chciałem powiedzieć, medale rozdane,
jak słabo wychodzi medal Mistrzostw Polski, drodzy Państwo, no skromność.
szkolenie, stypendium, wyjazdy w kraj.
Przede wszystkim skromność pierwsza u tego zawodnika.
<laughs> Świado- świadomość. No nie ukrywajmy się, bo do tego też chciałbym nawiązać, że rozdano medal indywidualny oczywiście sięga po złoto Mateusz Kaczor oraz Sabina Jarząbek. Wyniki wśród panów to są najlepsze wyniki w tym sezonie. Mateusz jest liderem tabel. Wśród pani zawodniczka Sabina Jarząbek zajmuje trzecie miejsce, prowadzi na listach Iza Paszkiewicz za Olą Brzezińską, więc szybkie bieganie, ale faktem jest, że piątka w tym roku nie była jakoś specjalnie oblegana na szybkim bieganiu.
Mało było tych piątek, mało było szybkich piątek w Polsce.
Tak naprawdę na World Athletics na ten moment wśród panów jest tylko, był Adam Czerwiński z jednym biegiem w, we Francji, więc nie było dobrego, mocnego ścigania. Było w Warszawie, to było naprawdę dobre ściganie, ale uważam, że rozdawanie medali drużynowych to jest trochę jednak przesada.
Też tak uważam.
I rozmawiałem z zawodnikami i ja się z tym zgodzę, że formuła drużynowej rywalizacji w tej formule nie jest najlepsza. I widzę takie, prywatnie, to jest moja prywatna opinia, dwie, dwa rozwiązania, że albo y, ta rywalizacja drużynowa jest w oderwaniu od indywidualnej i jest na zasadzie przekazania pałeczki, czyli każdy z zawodników pokonuje oddzielnie, żeby skupić się na drużynówce, <clears throat> albo trochę tak jak w kolarstwie, że biegniemy wszyscy razem, co przy piątce nie byłoby takie może najlepsze, żeby, tylko to może w dłuższych biegach, gdzie...
Okej. To by było super. W sensie to mówisz o tym, że tak jak na przykład w przełajach w Stanach, jak są drużyny, jak, bo na przykład w Stanach w przełajach to jest ciekawe, że okej, zwycięzcy są dekorowani, ale tam głównym celem jest drużynówka. I tam jest sześciu tych zawodników i po prostu oni zbierają punkty.
No, no. Ale to nie, ja bardziej myślę o tym jak w kolarstwie, że ostatni dec.
Wiesz, jak, w jaki sposób zbierają punkty.
Nie.
Jeśli masz pierwsze miejsce, to masz jeden punkt, jeśli masz drugie, to i, i jak najmniejsza ilość punktów powoduje, że wygrywa drużyna.
No, no, ale to wciąż ma znaczenie z...
Tylko zbierz w, w klubach polskich sześciu zawodników, którzy biegają pięć kilometrów.
No nie, no tutaj w tym przypadku było pewnie problematyczne zebranie trzech, ale a propos kolarstwa, to mnie bardziej chodziło o to, że a tylko w piątce to nie ma trochę, nie ma to znaczenia, bo jest za krótki bieg, za szybki, że biegną wszyscy razem. W zasadzie jak ktoś ma kryzys, to ten, który nie ma kryzysu, musi czekać, bo liczy się wynik ostatniego i byłoby to tak bardziej drużynowo. Tutaj w piątce nie ma to sensu. Być może bardziej właśnie przekazanie pałeczki byłoby.
A ja bym miał pomysł, żeby drużynówka była w taki sposób: najlepsza kobieta i najlepszy mężczyzna.
Po jednej, po jednym zawodniku.
Czyli na przykład jeżeli Mateusz Kaczor jest z Radomia i na przykład załóżmy zawodniczka z Radomia by była trzecia czy czwarta, to wtedy razem mają pięć punktów i są sumowane te punkty u kobiet i u mężczyzn i oni, oni dostają medale w drużynie.
Mhm. O, tutaj był miks, bo właśnie do czego zmierzam.
Żeby podnosić poziom, nie jakby obniżać go i żeby rozdawać medale tylko dla rozdania. Oczywiście tutaj jestem bardzo dumny z mojego redakcyjnego kolegi, tutaj nie ulega wątpliwości. Medal to medal, tak?
Medal jest medal. Ale no, ja, no nie, nie, to nawet nie przez skromność, po prostu uważam, że wynik szesnaście zero siedem, który uzyskałem na mecie, nie powinien dawać często medalu, znaczy nie powinien dawać medalu Mistrzostw Polski. No nie powinien. Chciałbym, żeby poziom był sportowy wyższy. Był jaki był, dał, to jest nieważne. Ale rozdawano też medale drużynowe z licencją Pezla, rozdawano też medale Mistrzostw Polski bez licencji Pezla i jeszcze w mikście, miksie, mikście.
A, tak.
Więc tych medali rozdano dużo. No rodzi to wielu medalistów Mistrzostw Polski właśnie i pytanie, bo ja z tym nic nie zrobię. To no, w tym sensie, że znamy wielu zawodników, którzy w swoich portfoliach, w swoich opisach na Facebooku piszą na przykład dziesięć medali Mistrzostw Polski, z tego dziesięć w drużynówce. No i to jest jakaś zachęta dla sponsorów? Czy za tym idzie wynik sportowy? No tak, bo idzie na jakimś poziomie, czy na, na najwyższym poziomie? No najpewniej nie, bo drużynówka daje właśnie możliwość zdobywania tych medali trochę słabszym zawodnikom. Mówię tutaj z perspektywy tylko i wyłącznie swojej. A ludzie z tego robią w mediach społecznościowych niestety czasem zbyt duży szum.
Wiem, wiem o co ci chodzi, bo jakby za naszych czasów juniorskich i tak dalej, medal Mistrzostw Polski był takim gralem.
O, to, to, do, zgadzam się.
Jak miałeś medal Mistrzostw Polski, to naprawdę byłeś osobą, która, która biegała bardzo dobrze, którą... No, bo wtedy nie było social mediów i wtedy nie było jakby takiej popularności, takiej popularności i nie, nie znało się aż tak dobrze zawodników, jak na przykład teraz znam zwycięzców Mistrzostw Stanów Zjednoczonych na piątkę, czyli Abdihamida Nura i, i Kelati.
Nasza klasa była. Mhm.
Ja ich znam, bo znam, bo interesowałem się sportem uniwersyteckim. Oni już na poziomie uniwersyteckim odnosili sukcesy. I ja czytałem takie zestawienie właśnie w, w, wśród faworytów. Nie był właśnie wymieniany Nur, a ja wiedziałem, że on będzie walczył o medal i byłbym w stanie się założyć, może nie o wszystkie pieniądze świata, że on ten, tą rywalizację wygra, no i wygrał. I właśnie do czego, do czego tutaj zmierzam, że my kiedyś Ja jak byłem młodszy, to, to właśnie emocjonowałem się takimi zawodnikami tutaj naszymi polskimi.
No, jak ktoś miał dres kadry na, na rozgrzewce, to od razu budził szacun.
Tak, i, i, i jak ktoś zdobywał medale Mistrzostw Polski, nawet w tych kategoriach, ja pamiętam w, w moim takim jakby zawsze był zawodnik o nazwisku Rożko.
Dawid.
Tak, Damian, Damian, Damian Rożko.
Da, Damian, przepraszam, Damian Rożko z Białegostoku.
Damian Rożko to był zawsze zawodnik, który, który wiele rywalizacji, czy to na stadionie, czy na przełajach, czy na hali wygrywał, miał tych medali dużo i to był właśnie taki dla mnie, między innymi, bo tych zawodników było wielu i ja zawsze lubiłem kojarzyć, lubiłem znać tych zawodników, kto stał obok, czy i zazwyczaj kto, kto biegł z przodu. <laughs> Ale, ale właśnie do, do czego zmierzam, że, że tak, że medal Mistrzostw Polski był nagrodą za, nie wiem, za rok, za dwa, za trzy, za cztery lata ciężkiej pracy na treningach, a właśnie te drużynowe to są takie, to jest dodatek, ale, ale to nie powinno być jakby, znaczy z jednej, z jednej strony rozumiem, bo, bo tak jak mówisz, że łatwiej uzyskać sponsora, jeśli gdzieś w portfolio się wpisze, że jest się medalistą Mistrzostw Polski.
Oto to. To ja... Taki medal nie robi zawodnika, o. Zobaczymy. <laughs>
No właśnie, właśnie. Teraz musisz sobie na Instagramie napisać.
Ten taki, jak to się mówi, emoji z medalem.
Emoji brązowym medalem.
Tak. Tak się na pewno nie wydarzy. W każdym razie mm, niepodległa piątka na duży plus. Jeśli ktoś chciałby w przyszłym sezonie szukać dobrego, szybkiego biegania na pięć kilometrów, bardzo, bardzo.
Zwłaszcza, że w zeszłym roku mówiliśmy, że to nie były Mistrzostwa Polski.
Oczywiście mieliśmy spory konflikt, ja na zasadzie kontrastu wybrałem się tam, nie żałuję, wybrałem się tam całkiem świadomie. Polecam, rekomenduję szybkie bieganie, tylko trzeba patrzeć na zegarek, zegar Domtelu, nie zegar na, na, na
Ale ten by cię nie oszukał.
ten nie, cały czas ósma zero zero, więc nie spóźniłem się jeszcze do pracy, to jest ważne. Lekkoatletyczne zmagania uliczne za nami, czyli Sabina Jarząbek, Ewa Jagielska. Niektórzy mówią, że zaskoczenie dla mnie, żadne zaskoczenie. I młoda wciąż Natalia Bielak sięga po brązowy medal wśród panów, bo o tym nie powiedzieliśmy. Mateusz Kaczor, miejsce drugie, Boratyński Dariusz, miejsce trzecie zdobywa i teraz się zawieszę, Aleksander Wiącek, którego nie widziałem, no bo biegł tak szybko, że nie widziałem go na rozgrzewce.
Aleksander Wiącek. I czwarte miejsce, sekundę, Krzysiek Gosiewski. Krzysiek, który w ostatnim czasie mocno odbudowuje się wynikowo i mocno odbudowuje się psychicznie, mam wrażenie, że w końcu uwierzył w to, że może szybko biegać, bo przecież Krzysiek swego czasu yy, reprezentant Polski na, mistrzostw, na, na Mistrzostwach Europy w przełajach.
Wygrał rywalizację wojskową, trochę ku zaskoczeniu. Ja go pamiętam jeszcze, jak zaczynał swoją karierę, on był, jeśli dobrze kojarzę, wioślarzem w Bydgoszczy i przyjechał kiedyś na przełaje i tam zmucił wszystkich.
Ja mam zdjęcie z Krzyśkiem z Akademickich Mistrzostw Polski, jak się ścigamy na końcówce.
No i właśnie tak.
Wiesz, ale to był Krzysiek na początku swojej drogi.
A ty też jeszcze na początku, bo ty cały czas, szanowni państwo, rok.
Ja cały czas jestem na początku.
Chyba trzeba skończyć ten odcinek. No i Krzysiu mm, udowodnił, że można biegać szybko i myślę, że w Olesnie również.
Mimo że jesteś z Torunia, jesteś fanem bydgoskiego zawodnika?
A tak, a to nie, nie, nie jego pierwszego, nie ostatniego. Tutaj sympatyzuję z kilkoma co najmniej zawodnikami, ale nie będę tutaj...
Czyli widzicie, ród Capulettich i, i Montekich się może w końcu pojedna, czyli Toruń i Bydgoszcz może.
Monteki. Nie. <laughs> Nie, no.
Tym pozytywnym akcentem kończymy odcinek, nasze rozważania, nasze dyskusje na temat ulicznego biegania w Polsce. Przede wszystkim troszkę zagraniczny, mały element się wkradł. Natomiast Mateusz Goleniewski,
Pan Szymon Bytniewski to oczywiście, ale mi jeszcze ostatnia rzecz do głowy przyszła, że jak ten odcinek się opublikuje w niedzielę, to będziemy już po medalach kobiet na dziesięć kilometrów z Poznania. Szybki typ na mistrzynię Polski. Jeden. Zobaczymy, czy trafimy.
Paszkiewicz Izabela.
Kurczę, też bym chciał powiedzieć, ale teraz nie mogę. Chciałbym, żeby to była Natalia Bielak, ale nie wiem, czy to nie będzie jeszcze za długi dystans.
O, mm.
No i Sabina Jarząbek, czyli tak naprawdę czołówka z Niepodległej Piątki.
Tak, tak.
Zobaczymy. My, wy Państwo, jak oglądacie to i jesteście teraz cały czas z nami, to jest już po wszystkim.
Mimo wszystko ja y, trzymam kciuki za Halinę Rasińską.
Liczymy, że Szymon jako trener dokłada w weekend medal Mistrzostw Polski. Na przykład brązowy.
Na pewno nie w drużynie. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Pa.